Tak.
Mhm.
zero pięćdziesiąt cztery, czwarta laktacja, dwadzieścia sześć litrów, wycielona w kwietniu, cielna. dziewięćset jedenaście, trzecia laktacja, dwadzieścia cztery litry, wycielona w kwietniu, cielna. dwieście pięćdziesiąt cztery, druga laktacja, dwadzieścia pięć litrów, wycielona trzynastego kwietnia, cielna. dwieście osiemdziesiąt dwa, druga laktacja, dwadzieścia pięć litrów, wycielona w maju, pok-, y, cielna. dwieście siedemdziesiąt dziewięć, druga laktacja, dwadzieścia trzy litry, wycielona w maju, cielna. dwieście czterdzieści, druga laktacja, dwadzieścia trzy litry, wycielona w marcu, cielna. zero osiemdziesiąt, czwarta laktacja, dwadzieścia cztery litry, wycielona czerwiec.
Teraz.
sto siedemdziesiąt dwa, piąta laktacja, dwadzieścia trzy litry, wycielona w lipcu, cielna.